Cześć, witajcie w kolejnym dniu. Idę szybko zjeść śniadanie i będziemy testować tą wielką żelkę. Sama jestem ciekawa, czy ona w ogóle będzie jadalna, czy będzie tak twarda, że nie będziemy tego w stanie zjeść. No zobaczymy, na pewno sobie to pokroję na mniejszy kawałek, bo nie wiem, czy dam radę <laughs> sobie zjeść. Tak, słuchajcie, chrapanie jest oczywiście aktoreczka świetnie się bawi. Powinnam powiedzieć witaj, dżdżowniczko. <laughs> Lecimy od tyłu, co? Czy to w ogóle będę w stanie odciąć? To jest... O matko, jak się nóż klei. Materyna, jak to ciężko idzie, ojej. Zamaczam, jak widzicie, w cukier puder, bo to się tak klei. Dziadostwo jedno. Masakra. Mnie zastanawia, powiem wam szczerze, cały czas, jak są firmy, które produkują żelki, <clears throat> jak oni to robią, że to po prostu im się nie klei. To jest jakaś masakra, tak to się klei. <clears throat> Dziadostwo. Makabra. No popatrzcie, nie mogę tego przekroić. Specjalnie jeszcze nóż ostrzyłam właśnie, żeby nie było problemu. A to nic. A to idzie jak krew z nosa. Bo to może od razu powinnam odgryźć, ale nie chcę. Bo podejrzewam, że inne osoby też będą z mojego domu chciały to spróbować. Dlatego nie chcę tego odgryzać. Ja pierniczę.
Jest takie... No popatrzcie, jakie dziadostwo. Idzie, idzie, idzie. Tylko będę musiała znowu przyspać, widzicie, nóż się przykleił. To jest jakaś masakra. Udało się. A, dobra, tylko przysypię cukrem, pudrem i będzie pięknie. Mam. Mam. O nie, przykleiło się. Posypię ten kawałek, co odcięłam, żeby się po prostu nie kleił. To lecimy, będziemy testować. To lecimy z tym testowaniem żelki. Powiem wam szczerze, aż sama się boję. Tak wygląda. Jak smakuje. Jest całkiem spoko przy ugryzieniu, trochę lepi się do ust, ale jest potem ok. Akurat ja trafiłam na bardzo wyczuwalny smak cytryny. Może odrobina jabłka, ale na pewno dobre. No jest to, no dobre, dobre, powiem wam. Więc mega żelka się sprawdziła, tylko tak jak mówiłam, było trochę zabawy z butelką, chociaż wydaje mi się, że ta żelka jest troszkę twardsza niż te malutkie żelki, które się kupuje w sklepach.
Odrobinę twardsza jest. Ale jest dobra, myślę, że godna polecenia, więc Wam serdecznie polecam taką zrobić żelkę. Chociaż trzeba mieć dużo cierpliwości. Więc tak, nie jestem pewna, czy nie lepiej było kupić po prostu kilogram sobie paczkę o wadze kilogram żelek i tyle, niż się babrać z taką żelką. <laughs> Nie wiem, ja zrobiłam, udało się, jest. Szybki czas pozdrowień, to lecimy po kolei. Serdecznie pozdrawiam Laurus 123. Agnieszka Mikrut, serdecznie pozdrawiam. Widzę, że loginy się po prostu powtarzają, bo już zaczynam kojarzyć te loginy. Sebastian S. Pozdrawiam. mrs.komplelink serdecznie pozdrawiam. Hosek JQP pozdrawiam. Tajemniczat XD serdecznie pozdrawiam. No i tu właśnie od tej osoby jest pytanie. Co wolisz, piłkę nożną czy siatkówkę, może jakiś inny sport? Pozdrawiam, dziękuję za pozdrowienia. Powiem Ci tak, zawsze uwielbiałam koszykówkę. Chociaż teraz już w koszykówkę dawno, dawno nie gram. Ja nie jestem osobą, która należy do osób siedzących, która lubi siedzieć w domu przed telewizorem. Faktycznie, czasami mam takie dni, ale to bardzo rzadko. Ja raczej jestem taką osobą, która lubi coś robić, jakikolwiek sport uprawiać, ale zdecydowanie wolę sporty drużynowe. Piłkę nożną też lubię, siatkówkę też lubię, ale chyba najbardziej koszykówkę. Dlatego mówię, no nie jestem osobą, która siedzi w domu. Lubię jakikolwiek sport uprawiać, więc tak to wygląda. Dziękuję Wam wszystkim za miłe komentarze. Serdecznie Was pozdrawiam. Widzimy się jutro.